Wyobraź sobie, że jutro rano nagle nadejdzie wiadomość, że era litu w akumulatorach samochodowych dobiega końca. Tak, tego samego litu, który jest największą siłą, a zarazem największym obciążeniem każdego pojazdu elektrycznego. Ale Tesla po cichu pracowała nad technologią, która może zmienić wszystko. Mówi się, że ta bateria będzie tak tania, bezpieczna i wydajna, że przemysł motoryzacyjny na całym świecie będzie musiał przemyśleć swoją strategię. Wyobraź sobie, że problem ładowania drogich akumulatorów i strach przed pożarem znikną w jednej chwili. Jak będzie wyglądała przyszłość pojazdów? I najważniejsze pytanie, czy Elon Musk naprawdę zdecyduje się na krok, który na zawsze zakończy panowanie litu? Jeśli myślisz, że to kolejna historia o akumulatorach do pojazdów elektrycznych, to uwierz mi, ten film zmieni twój sposób myślenia, ponieważ ta cicha rewolucja Tesli nie ogranicza się tylko do akumulatorów. Może zmienić kierunek rozwoju przemysłu energetycznego na całym świecie. Przygotujcie się, bo za kilka minut poznacie prawdę, która do tej pory była ukryta. I tak, zanim przejdziecie do filmu, zasubskrybujcie kanał, aby być pierwszym, który zobaczy takie filmy. Rzeczywistość baterii litowych. Pomyślcie o tym. Wszystkie samochody elektryczne jeżdżące obecnie na świecie mają to samo serce. Akumulator litowy. Ten akumulator napędza pojazdy elektryczne. Jest prawdziwym sercem ich silnika. Ale prawda jest taka, że ten akumulator jest równie ważny, co stanowi poważny problem. Przede wszystkim porozmawiajmy o jego zależności. Branża pojazdów elektrycznych jest dziś całkowicie uzależniona od litu. Oznacza to, że jeśli podaż litu się zatrzyma lub jego cena wzrośnie, cały rynek pojazdów elektrycznych zostanie zachwiany. To właśnie dlatego firmy samochodowe, rządy i badacze technologii nieustannie zastanawiają się nad znalezieniem alternatywy dla litu. Pomyślcie tylko, skąd pochodzi lit. Jego wydobycie nie jest łatwym zadaniem. W tym celu buduje się ogromne kopalnie. Marnuje miliony litrów wody, a to negatywnie wpływa na wszystko, od gleby po powietrze. Zwłaszcza kraje Ameryki Południowej, takie jak Chile, Argentyna i Boliwia, a także Chiny. Duża część litu pochodzi właśnie stamtąd. Jednak z powodu wydobycia w tych miejscach równowaga środowiska ulega pogorszeniu. Często mieszkańcy tych terenów nie mają nawet dostępu do czystej wody pitnej, ponieważ firmy górnicze wydobywają miliony galonów wody. Wyobraźmy sobie, że z jednej strony świat zmierza w kierunku zielonych technologii, z drugiej strony produkcja baterii szkodzi środowisku. I nie chodzi tu tylko o kwestie środowiskowe, ale także polityczne. Lit nazywany jest dziś białym złotem. Dlaczego? Ponieważ tak jak polityka całego świata kręciła się wokół ropy naftowej, tak w przyszłości również zacznie kręcić się wokół litu.
Chiny są obecnie największym przetwórcą litu, co oznacza, że inne kraje muszą od nich kupować. Oznacza to, że ten, kto ma moc litu, będzie kontrolował rynek pojazdów elektrycznych. Ameryka, Europa i inne kraje to rozumieją i dlatego opracowują nowe strategie. Ale dopóki nie pojawi się jakaś inna technologia akumulatorów, cały świat pozostanie niewolnikiem tego białego złota. Teraz pojawia się największy problem – wydajność akumulatora. Największym pytaniem stojącym przed pojazdami elektrycznymi zawsze było, jak daleko mogą dotrzeć i ile czasu zajmie ładowanie. Baterie litowe mają swoje ograniczenia. Niezależnie od tego, jak bardzo je modernizujesz, zawsze istnieje bariera w czasie ładowania i zasięgu. Właśnie dlatego ludzie nadal uważają pojazdy benzynowo-dieselowe za bardziej niezawodne, ponieważ nie muszą szukać stacji ładowania co 300-400 km. Nawet jeśli znajdzie się stacja ładowania, trzeba czekać 30-40 minut, co dla wielu osób staje się uciążliwe. Poza tym, kolejnym poważnym problemem związanym z bateriami litowymi jest bezpieczeństwo. Na pewno nieraz słyszeliście o wybuchu lub pożarze akumulatora samochodu elektrycznego. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ baterie litowe są bardzo wrażliwe. Nadmierne ciepło, nadmierne ładowanie, a nawet drobny błąd mogą sprawić, że staną się niebezpieczne. Właśnie dlatego wiele osób wciąż nie ma pełnego zaufania do pojazdów elektrycznych. Teraz rozumiesz, że baterie litowe są siłą napędową przemysłu pojazdów elektrycznych, a zarazem jego największą słabością. Nie są tanie. Ich wydobycie stanowi zagrożenie dla środowiska. Stały się przedmiotem sporów politycznych między krajami, a przede wszystkim ich wydajność i bezpieczeństwo wciąż budzą wątpliwości. Dlatego firmy i laboratoria badawcze na całym świecie pracują dzień i noc nad nowymi technologiami akumulatorów, aby pojazdy elektryczne mogły w pełni spełnić marzenie, które nam się wciąż powtarza. Marzenie o tanich, bezpiecznych i dalekosiężnych samochodach. Ciche badania Tesli. Jeśli myślisz, że Tesla to po prostu firma produkująca samochody, to się mylisz. W rzeczywistości Tesla zawsze uważała się nie tylko za firmę samochodową, ale także za firmę technologiczną i energetyczną. Elon Musk uważa, że jeśli pojazdy elektryczne naprawdę mają zmienić świat, to same stacje ładowania i duży zasięg nie wystarczą. Konieczna jest jednak rewolucja w technologii akumulatorów. Właśnie dlatego Tesla od kilku lat prowadzi w ukryciu badania nad akumulatorami, których celem jest wyeliminowanie uzależnienia od litu. Plan Elona Muska zawsze był jasny. Nie chce się wzbogacić tylko na sprzedaży samochodów, ale chce poprowadzić ludzkość ku przyszłości, w której energia będzie zrównoważona. Kiedy spopularyzował pojazdy elektryczne, nawet wtedy największym wyzwaniem była bateria.
Ludzie narzekali, że pojazdy są drogie, czas ładowania jest zbyt długi, a zasięg wciąż nie jest tak duży, jak w przypadku pojazdów benzynowo-dieselowych. Musk zrozumiał, że jeśli pojazdy elektryczne mają trafić do każdego domu, to sama bateria będzie musiała zostać przeprojektowana. Kierując się tą myślą, Tesla zainwestowała miliardy dolarów w technologię akumulatorów. Ich gigafabryka w Nevadzie nie tylko produkuje samochody, ale jest również centrum badań nad bateriami. To właśnie tutaj Tesla stale pracuje nad nowymi technologiami akumulatorowymi. Najpopularniejszą nazwą wśród nich jest bateria ze stałym elektrolitem. Ten akumulator nazywany jest świętym gralem branży pojazdów elektrycznych. Cechą charakterystyczną akumulatorów ze stałym elektrolitem jest to, że zawierają stały elektrolit zamiast ciekłego, co sprawia, że są bezpieczniejsze, gęstsze i szybsze w ładowaniu. Oznacza to, że jeśli ten akumulator okaże się skuteczny, pojazdy będą ładowane w ciągu kilku minut, a nie godzin, i będą mogły przejechać ponad 1000 kilometrów na jednym ładowaniu. Tesla nie ogranicza się wyłącznie do technologii półprzewodnikowych. Firma prowadzi również badania nad technologiami innymi niż litowe, takimi jak jon sodu i grafen. Zaletą akumulatorów sodowo-jonowych jest to, że sód jest łatwo dostępny w każdym zakątku świata, a jego wydobycie nie jest tak trudne i kosztowne jak wydobycie litu. Jeśli Tesla wprowadzi te baterie do masowej produkcji, ceny pojazdów elektrycznych mogą nagle znacząco spaść, ponieważ najdroższa część, czyli bateria, stanie się tańsza. Jednocześnie baterie grafenowe uchodzą za niezwykle lekkie, super szybko się ładują i charakteryzują się długą żywotnością. Sam Elon Musk wielokrotnie dawał do zrozumienia w wywiadach, że Tesla nie zamierza poprzestać wyłącznie na bateriach litowych. Że nadchodzi czas nowych technologii. Dlatego Tesla tak ciężko pracuje w tle. Zabawne jest to, że Musk czasami nagle ogłasza rzeczy, które zaskakują świat. Podobnie jak w przypadku modelu 3, Cybertrucka i Starshipa. Ludzie początkowo byli sceptyczni wobec tych dwóch modeli, ale kiedy rzeczywistość wyszła na jaw, wszyscy byli zaskoczeni. Podobnie uważa się, że prezentacja nowej technologii akumulatorów przez Teslę będzie prawdziwym przełomem. Badania Tesli nie ograniczają się tylko do samochodów. Jego systemy Powerwall i Megapack już pomagają domom i miastom magazynować energię. Wyobraźmy sobie, że wprowadzenie do tych systemów baterii innych niż litowe zmieniłoby cały sektor energetyczny.
Teraz nie tylko pojazdy, ale całe miasta mogą korzystać z akumulatorów Tesli. I to znacznie taniej i bezpieczniej. Ostatecznie można jedynie stwierdzić, że te ciche badania prowadzone przez Teslę to w rzeczywistości cicha rewolucja. Dziś ludzie nie są w stanie zrozumieć, co firma robi w środku. Ale jeśli chodzi o świat, być może era litu dobiegnie końca na zawsze. Wtedy powiemy, że Elon Musk nie tylko stworzył firmę, ale zapoczątkował nową erę energetyczną dla ludzkości. Nowa technologia baterii. Jeśli naprawdę mówimy o technologii baterii przyszłości, to obraz nie ogranicza się już tylko do litu. Naukowcy i duże firmy na całym świecie pracują nad nowymi bateriami, które mogłyby całkowicie zastąpić lit. Tesla również jest jedną z nich, a jej badania koncentrują się na stworzeniu tańszej, trwalszej, szybciej ładującej się baterii, a co najważniejsze, bezpiecznej. Przede wszystkim porozmawiajmy o bateriach sodowo-jonowych. Sód pozyskujemy również z soli w życiu codziennym. Oznacza to, że występuje on w dużych ilościach na Ziemi. Nie wymaga kosztownego i trudnego wydobycia. Jeśli akumulatory sodowo-jonowe zaczną być stosowane w pojazdach elektrycznych, samochody automatycznie staną się tańsze, ponieważ koszt akumulatora znacznie się obniży. Akumulator charakteryzuje się również krótszym czasem ładowania i działa dobrze nawet w niskich temperaturach, co stanowiło dotychczas słabość akumulatorów litowych. Właśnie dlatego akumulatory sodowo-jonowe są uważane za najbardziej praktyczne rozwiązanie na przyszłość. Przejdźmy teraz do baterii grafenowej. Nazywana jest superbohaterem technologii baterii. Grafen to bardzo lekki i wytrzymały materiał, którego cechą charakterystyczną jest to, że może bardzo szybko przez niego przepływać prąd elektryczny. Oznacza to, że jeśli twój samochód ma akumulator grafenowy, naładuje się on w pełni w kilka minut. Wyobraź sobie, że podczas gdy obecnie naładowanie akumulatora litowego zajmuje od 30 do 40 minut, akumulator grafenowy może to zrobić w 5 do 10 minut. Ponadto jego żywotność jest długa, a on sam dobrze odprowadza ciepło. Oznacza to również znaczne zmniejszenie ryzyka pożaru lub wybuchu akumulatora. Trzecia nazwa to akumulator półprzewodnikowy. Branża pojazdów elektrycznych uważa go za świętego grala ze względu na jego doskonałą moc i wydajność. Wykorzystuje stały elektrolit zamiast ciekłego, dzięki czemu może magazynować więcej energii i jest bardzo bezpieczny. Jeśli ten akumulator okaże się sukcesem, samochody będą mogły przejechać nawet 1000 km na jednym ładowaniu, a ładowanie zakończy się w ciągu kilku minut. Wiele firm, w tym Tesla, prowadzi badania nad tym rozwiązaniem, ponieważ akumulatory te mogą okazać się prawdziwym przełomem.
Teraz pojawia się pytanie, w jaki sposób te nowe baterie zastąpią lit? Odpowiedź jest prosta. Lit jest drogi. Jego dostępność jest ograniczona do niektórych krajów, a jego wydobycie szkodzi środowisku. Z drugiej strony sod występuje wszędzie. Grafen jest bardzo lekki i wydajny, a baterie ze stałym elektrolitem, solid state, uchodzą za najbezpieczniejsze i najbardziej niezawodne. Jeśli ta technologia wejdzie do masowej produkcji, zapotrzebowanie na lit zniknie. Zalety tych nowych baterii są tak duże, że nie sposób ich zignorować. Po pierwsze, akumulatory te będą tańsze, więc nawet przeciętny użytkownik będzie mógł bez problemu kupić samochód elektryczny. Po drugie, ich gęstość energetyczna będzie wysoka, co oznacza, że nawet mała bateria będzie w stanie zapewnić większą moc. Po trzecie, prędkość ładowania będzie bardzo szybka, dzięki czemu ładowanie pojazdu nie zajmie tyle czasu, co obecnie. Co najważniejsze, te baterie będą bezpieczniejsze niż litowe. Problemy takie jak ryzyko pożaru, przegrzania i wybuchu baterii zostaną w znacznym stopniu wyeliminowane. Podsumowując, można powiedzieć, że ta nowa technologia baterii to nie tylko marzenie Tesli czy jakiejkolwiek innej firmy, ale przyszłość całej branży pojazdów elektrycznych. Kiedy te baterie pojawią się na rynku na szeroką skalę, era litu dobiegnie końca, a rozpocznie się nowa. W tej erze pojazdy elektryczne będą nie tylko tanie i niezawodne, ale także poprowadzą świat w kierunku zielonej i czystej energii w prawdziwym tego słowa znaczeniu. Dlaczego to przełom dla świata? Jeśli Tesli lub jakiejkolwiek innej firmie uda się wprowadzić nową technologię baterii bez litu, będzie to przełomowe wydarzenie nie tylko dla przemysłu motoryzacyjnego, ale dla całego świata. Przede wszystkim porozmawiajmy o cenie. Obecnie największym problemem samochodów elektrycznych jest ich wysoka cena, a głównym powodem jej wysokiej ceny jest właśnie akumulator. Około 40% kosztów samochodu elektrycznego pochodzi z samego akumulatora, a akumulatory litowe są drogie, ponieważ ich wydobycie jest trudne i ograniczone. Ale jeśli nowe akumulatory, takie jak sodowo-jonowe, grafenowe czy półprzewodnikowe, zaczną pojawiać się na masową skalę, cena pojazdów nagle znacznie spadnie. Oznacza to, że przeciętny człowiek, który dziś powstrzymuje się przed zakupem samochodu elektrycznego tylko ze względu na cenę, również będzie mógł go kupić komfortowo. Drugą i największą korzyścią będzie doświadczenie klienta. Właściciele samochodów elektrycznych odczuwają obecnie największą presję związaną z zasięgiem pojazdu i czasem ładowania.
Baterie litowe mają swoje ograniczenia. Ładowanie jest powolne, a zasięg nie jest tak duży, jakby się wydawało. Ale wraz z pojawieniem się nowej baterii, wszystkie te napięcia się skończą. Opcje takie jak baterie ze stałym elektrolitem pozwalają na przejechanie 801,0 km na jednym ładowaniu, a ich ładowanie zajmuje zaledwie kilka minut. Podobnie, baterie grafenowe słyną z superszybkiego ładowania. Oznacza to, że użytkownicy nie będą musieli szukać stacji ładowania co 200-300 kilometrów podczas długich podróży i czekać 30-40 minut. W pewnym sensie ten akumulator sprawi, że pojazdy elektryczne będą tak samo wygodne, jak dzisiejsze pojazdy benzynowe lub wysokoprężne. Trzecią zaletą jest ochrona środowiska i recykling. Największym problemem związanym z bateriami litowymi jest to, że ich wydobycie powoduje wiele szkód dla środowiska, a recykling starych baterii również nie jest łatwy. Z tego powodu zarówno ziemia, jak i woda ulegają zanieczyszczeniu. Jednak nowe baterie, zwłaszcza sodowo-jonowe, są uważane za znacznie bardziej przyjazne dla środowiska. Sod jest dostępny wszędzie na Ziemi, a jego wydobycie nie wymaga tak dużej ilości wody i energii jak w przypadku litu. Baterie grafenowe i półprzewodnikowe mogą okazać się łatwiejsze w recyklingu i trwalsze. Oznacza to, że będą mogły być używane przez dłuższy czas, a możliwości ponownego wykorzystania starych baterii będą większe. Patrząc na to szerzej, wpływ tego zjawiska nie będzie ograniczał się do przemysłu samochodowego. Gdy baterie staną się tanie i niezawodne, będzie można ich używać do magazynowania energii elektrycznej w domach, do zarządzania zasilaniem dużych miast, a nawet w samolotach i statkach. To oznacza, że cała gra energetyczna ulegnie zmianie. Ostatecznie można powiedzieć, że ta nowa technologia baterii to prawdziwy przełom dla świata. Nie tylko sprawi, że pojazdy elektryczne staną się tanie i łatwe w użyciu, ale także wyeliminuje napięcia klientów i przyniesie ulgę ziemi. Jeśli ta rewolucja naprawdę nadejdzie, era litu dobiegnie końca, a rozpocznie się nowa era. Era, w której energia będzie czysta, tania i dostępna dla każdego. Strategia Tesli. Jeśli przyjrzeć się uważnie, największą zaletą Tesli jest to, że firma zawsze działa cicho, a potem nagle zaskakuje cały świat. Tę samą strategię stosują również w przypadku nowej technologii akumulatorów. Nasuwa się pytanie, dlaczego Tesla pracuje nad tym tak potajemnie? Elon Musk doskonale zdaje sobie sprawę, że jeśli ujawni zbyt wiele informacji o tej technologii z wyprzedzeniem, inne firmy pójdą w tym samym kierunku i mogą wprowadzić ją na rynek przed planem Tesli. Właśnie dlatego Musk zawsze trzyma wszystko w tajemnicy, dopóki nie będzie całkowicie gotowe. Tę samą metodę zastosował również w projektach Model 3, Cybertruck i SpaceX.
Wcześniej ludzie z tego żartowali, ale kiedy produkt wszedł na rynek, wszyscy byli oszołomieni. Ta strategia Tesli to właściwie cicha rewolucja. Firma powoli prowadzi badania i testy. W międzyczasie podsuwa drobne wskazówki, a potem nagle pokazuje światu coś, co zmienia zasady gry. Elon Musk chce przedstawić go jako ostateczny atut świata pojazdów elektrycznych. Oznacza to, że gdy inne firmy będą zajęte infrastrukturą ładowania i poprawą wydajności baterii, Tesla wyłoży na stół zupełnie nową kartę – baterię, która nie będzie zależna od litu i będzie od niej lepsza pod każdym względem. Wyobraź sobie, w jakiej kondycji będą inne firmy, gdy zainwestują miliardy dolarów w baterie litowe, a Tesla obierze zupełnie inną ścieżkę i zdominuje rynek. Ale strategia Tesli nie ogranicza się tylko do samochodów. Musk mówi, że świat potrzebuje rewolucji na każdym poziomie magazynowania energii, nie tylko w pojazdach elektrycznych. Kierując się tym myśleniem, Tesla rozpoczęła już projekty takie jak Powerwall i Megapack. Powerwall to bateria instalowana w domach, która łączy się z panelami słonecznymi, aby zasilać cały dom, podczas gdy Megapack działa jako rezerwowe źródło zasilania dla miast i przemysłu na dużą skalę. Wyobraźmy sobie, że gdyby w tych systemach zainstalowano nowe baterie nielitowe, nie tylko samochody, ale całe miasta zaczęłyby korzystać z taniej i bezpiecznej energii. To jest wizja, którą Musk wielokrotnie przedstawia światu. Przyszłość zrównoważonej energii. Jest jeszcze jedna wielka zaleta tajnego podejścia Tesli. Kontrola nad rynkiem. Jeśli nagle wprowadzą tę baterię na rynek, inne firmy będą potrzebowały lat, aby ją skopiować i wprowadzić do masowej produkcji. Do tego czasu Tesla będzie miała niepowtarzalną okazję, by zostać liderem rynku. Wszyscy wiedzą, że Elon Musk nie chce tylko zysku. Lubi zmieniać zasady gry w całej branży. Wreszcie, ważne jest, aby zrozumieć, że strategią Tesli nie jest tylko stworzenie nowej baterii, ale przeprojektowanie całego sektora energetycznego. Technologia ta może być stosowana jednocześnie w samochodach, domach i sieciach energetycznych. Dzięki temu Tesla stanie się nie tylko firmą samochodową, ale największą firmą energetyczną na świecie. Wpływ na przemysł motoryzacyjny. Wyobraź sobie, że jeśli Tesla rzeczywiście stworzy baterię, która działa bez litu i jest od niej lepsza pod każdym względem, to branża motoryzacyjna poniesie największy cios. Dziś firmy takie jak BYD, Toyota, Honda i NIO wyprzedzają Teslę w wyścigu pojazdów elektrycznych. BYD umocnił swoją pozycję w Chinach. Toyota stawia na silniki hybrydowe. Honda powoli przechodzi na pojazdy elektryczne, a NIO jest na pierwszych stronach gazet ze względu na swoją technologię i system wymiany baterii.
Ale jeśli Tesla nagle wprowadzi zupełnie nowy poziom baterii, wszystkie te firmy staną w defensywie. Zainwestowały miliardy dolarów w baterie litowe. A badania, produkcja, łańcuch dostaw, wszystko od tego zależy. W takiej sytuacji nowa bateria nielitowa zmusi je albo do porzucenia starej strategii, albo do pozostania w tyle za Teslą o lata. Porozmawiajmy teraz o polityce rządowej i wsparciu. Obecnie większość rządów na świecie promuje pojazdy elektryczne. W tym celu przyznaje się dotacje. Tworzy się sieć stacji ładowania i podejmuje się działania mające na celu przestawienie ludzi z pojazdów benzynowych i diesla na elektryczne. Ale podstawą tego wszystkiego jest bateria litowa. Rządy również wiedzą, że lit jest ograniczony, a jego ceny stale rosną. Jeśli firma taka jak Tesla zaoferuje alternatywę niezależną od litu, rządy natychmiast zmienią swoją politykę. Skoncentrują się bardziej na nowych technologiach akumulatorowych i przeniosą tam finansowanie i dotacje. Oznacza to zmianę przepisów i planowania dla całego przemysłu motoryzacyjnego. Wpływ tej zmiany nie ograniczy się tylko do firm samochodowych, ale dotknie również firmy naftowe i kraje produkujące lit. Nawet dziś światowe koncerny naftowe obawiają się spadku popytu na nie ze względu na rosnącą popularność pojazdów elektrycznych. Jeśli pojazdy elektryczne staną się jeszcze tańsze i mocniejsze, rynek benzyny i oleju napędowego gwałtownie się skurczy. Będzie to miało ogromny wpływ na gospodarkę krajów zależnych od ropy naftowej, takich jak Arabia Saudyjska. Podobnie kraje, które bogacą się dziś dzięki dostawom litu, takie jak Chile, Argentyna i Chiny, również będą zaniepokojone. Jeśli zapotrzebowanie na lit zniknie, ich największy biznes będzie zagrożony. W rzeczywistości bateria Tesli to nie tylko kwestia technologii, ale i zmiany równowagi sił na całym świecie. Do tej pory zasoby takie jak ropa naftowa i lit decydowały o tym, który kraj jest silny, a który słaby. Ale jeśli nowa technologia baterii odniesie sukces, energia trafi do krajów i firm, które będą kontrolować tę technologię. A w tym przypadku Tesla jest już na czele. Jasne jest więc, że rewolucja Tesli nie tylko będzie bolesnym doświadczeniem dla przemysłu samochodowego, ale także kwestią przetrwania. Inne firmy będą zmuszone dogonić Teslę lub wycofać się z rynku. Rządy będą musiały zmienić swoją politykę, a gospodarki oparte na ropie naftowej i licie będą musiały znaleźć nową drogę. Dlatego mówi się, że jeśli ta bateria rzeczywiście powstanie, nie będzie to tylko technologia, ale największa rewolucja na świecie. Jeśli cokolwiek można nazwać najcenniejszym i najbardziej strategicznym zasobem we współczesnym świecie, tu jest to lit. Ludzie żartobliwie nazywają ten metal białym złotem, a jego znaczenie jest dziś większe niż znaczenie ropy naftowej.
Powód jest oczywisty. Baterie samochodów elektrycznych, telefonów komórkowych, laptopów, systemów pamięci masowej – wszystko jest uzależnione od litu. Jeśli nie będzie litu, cały przemysł pojazdów elektrycznych stanie w miejscu. Problem polega jednak na tym, że lit nie jest dostępny wszędzie. Jego zasoby znajdują się w rękach zaledwie kilku krajów, co sprawia, że stał się on przedmiotem gry o władzę. Przede wszystkim dowiedzmy się, gdzie występuje lit. Największe światowe rezerwy litu znajdują się w Chile, Argentynie i Boliwii, które nazywane są trójkątem litu. Co więcej, Chiny są w tym układzie największym graczem, ponieważ nie tylko wydobywają lit ze swoich rezerw, ale także przetwarzają go z całego świata. Oznacza to, że lit może być wydobywany w Ameryce Południowej, ale jego prawdziwym właścicielem są Chiny, ponieważ kontrolują cały łańcuch dostaw, od wydobycia po produkcję baterii. To właśnie dlatego kraje takie jak Ameryka i Europa są dziś najbardziej zaniepokojone. Pomyślcie tylko, jak dużą presję mogą one wywierać, gdy tak potężny przemysł technologiczny uzależnia się od zaledwie kilku krajów? Na przykład, jeśli jutro Chile lub Chiny zdecydują się ograniczyć eksport litu, ceny pojazdów elektrycznych gwałtownie wzrosną. Produkcja samochodów ustanie, a reszta świata nie będzie miała innego wyjścia. To dokładnie to samo, co działo się w erze ropy naftowej. Gdy cena ropy wzrosła, gospodarka całego świata zadrżała. Teraz to samo dzieje się z litem. Chiny mają w tej kwestii najsilniejszą pozycję. Że jeśli lit będzie w jego garści, to cały światowy przemysł pojazdów elektrycznych będzie tańczył. Jak mu zagra. Właśnie dlatego Ameryka nieustannie stara się w jakiś sposób zdywersyfikować dostawy litu, czyli kupować go z różnych krajów. Prawda jest jednak taka, że wydobycie litu nie jest łatwym zadaniem. Wymaga tysięcy litrów wody, dużych kopalni i ogromnych nakładów finansowych. Poza tym, środowisko naturalne jest bardzo narażone na zniszczenia. W takiej sytuacji nie każdy kraj może go łatwo wydobyć. Dlaczego więc lit nazywa się białym lub złotym? Ponieważ jest nowym skarbem dzisiejszych czasów. Tak jak złoto i ropa naftowa były symbolami ludzkiej siły w dawnych czasach, tak lit odgrywa tę samą rolę teraz. Każda firma i każdy kraj ściga się o jego zdobycie. Firmy samochodowe, takie jak Tesla, BYD i Toyota, chcą mieć pewność dostaw litu. W przeciwnym razie ich działalność będzie zagrożona.
Kraje wydobywające lit doskonale to rozumieją, dlatego stale zmieniają ceny i politykę, kierując się własnymi korzyściami. Najbardziej niebezpiecznym aspektem tej całej gry o władzę jest to, że zasoby litu są ograniczone. Wraz ze wzrostem popytu na pojazdy elektryczne, gwałtownie wzrośnie również zużycie litu. Raporty wskazują, że jeśli wszystko utrzyma się w tym tempie, w ciągu najbliższych kilku dekad niedobór litu wzrośnie tak bardzo, że produkcja baterii stanie się trudna. A jeśli podaż spadnie, ceny będą tak wysokie, że pojazdy elektryczne będą poza zasięgiem tej broni. Kraj, który je posiada, może wywierać presję na resztę świata. Dlatego firmy takie jak Tesla i wiele laboratoriów badawczych nieustannie poszukują alternatywy dla litu. Bo dopóki świat będzie polegał na białym złocie, gra o władzę pozostanie w rękach kilku krajów, a wszyscy inni będą zmuszeni do przestrzegania ich warunków.